Hej, hej, z tej strony Giga Brick, a w dzisiejszym odcinku konkurs na sto subskrypcji, który osiągnęliśmy kilka dni temu. Dzięki Wam wielkie za subskrybowanie kanału. Tych, którzy tego nie zrobili, zachęcam do subskrybowania, bo to jest jeden z warunków do przystąpienia. Oprócz tego dajcie trzy komentarze pod obojętnie jakimi filmami oraz konkurs. Konkurs będzie polegał na zrobieniu moca, moca olimpijskiego. Jestem właśnie kilka godzin po zdobyciu medalu przez Dawida Kubackiego na skoczni. Możecie nawiązać do skoczni, możecie nawiązać do innego sportu, ale po prostu niech to będzie moc olimpijski związany z jedną z dyscyplin Olimpiady Zimowej, która odbywa się właśnie w Pekinie. A teraz tak, do kiedy trwa konkurs? Konkurs trwa do ostatniego dnia olimpiady, a więc do dwudziestego lutego, a dwudziestego pierwszego lutego będzie rozstrzygnięcie. No i teraz najważniejsze chyba, co dla Was, co Was może cieszyć, jakie nagrody. Nagrodą będzie ten oto katalog, sas-, saszetka LEGO Dots, ten oto kubeczek Lego, Lego City Magazyn oraz Lego Ninjago siedemset siedemnaście trzydzieści dwa. Zwycięzca może być tylko jeden, więc zaczynajcie, zabierajcie się do pracy, twórzcie swoje moce z jedną z dyscyplin olimpijskich właśnie tej oto zimowej olimpiady w Pekinie. Ponadto koniecznie zostawcie suba, dajcie łapkę pod tym filmie oraz dajcie znać innym o trwaniu konkursu, może na Instagramie, może na, y, jakimś innym społecznościowym profilu. Swoje prace wstawiajcie na YouTubie, y, z hashtagiem Gigabrick konkurs. I co? To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. W razie pytań piszcie pod komentarzem. Żegnam Was, pa!